Witam na swoim kanale. Proszę Państwa, w tym odcinku y, poświęcę temat y, y, waporyzacji. Jest to nowy dla mnie temat. Właśnie w czwartek, y, dwa dni temu, dzisiaj jest sobota, na Allegro zamówiłem nowe urządzenie. Jest to taka paczka, która zawiera waporyzator model ARIZER Solo dwa. Paczka jest z firmy Ultra Pro, właśnie z Allegro i bardzo szybko przyszła, w ciągu dwóch dni. Dzisiaj jest sobota, zamówiłem w czwartek, już mam ją u siebie. Pokażę Wam, co jest w środku, jak to wygląda, jak ten model, jest to tak zwany waporyzator sesyjny, konwekcyjny, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam. Zobaczcie, co jest w środku. Robimy tak zwane unboxing, tak jak to modne jest na kanałach akwarystycznych lub innego typu kanałach tematycznych. I pokażę Wam na żywo, co jest w środku. Proszę bardzo. Pudełko i jakieś gratisy od firmy. Bardzo ładnie wygląda na cukierek i nawet nie wiem. Nie wiem, co to jest. Jakieś smakowe chyba. Po prostu nie wiem. No zobaczmy. To jest ten Solo dwa Arizer. Tu nie jest nigdzie napisana akurat nazwa tej, tej firmy. Może z tej strony. To zobaczmy. Nie wiem, czy widać. A to widać wszystko w odwróconej kamerze. A więc pierwsze pakowanko. Jest instrukcja obsługi.
Proszę bardzo, po polsku wydrukowane. Małą czcionką, żeby się zmieściło na jednej kartce. Jest instrukcja użycia. Co w pudełku? W pudełku znajduje się Solo dwa Multi, czyli to jest chyba grzałka. Tak, heater jest napisane po angielsku, niby to jest po polsku instrukcja, ale tu jest heater, to jest chyba grzałka. Ładowarka z zasilaczem, znaczy no tak jakby jedno urządzenie, ładowarka, zasilacz. Jedna szklana rurka aromatyczna. Nie wiem, czemu rurka aromatyczna to się akurat nazywa, no po prostu taka szklana rurka dziewięćdziesiąt milimetrów. Szklane naczynko do aromaterapii. Druga szklana rurka aromatyczna sto dziesięć milimetrów. Pokrowiec z możliwością podpięcia pod pasek. O proszę, nawet można przenosić, bo to jest właściwie przenośny waporyzator, to jest bardzo ważne. Mieszadełko. Później to zobaczymy. Próbka botanicznego suszu. O proszę, nawet próbka suszu jest. Silikonowe pokrywki na rurkę. Sitka ze stalki nierdzewnej. Ze stali, przepraszam, i instrukcja obsługi, czyli to wszystko. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. A więc mamy tu mieszadełko prawdopodobnie w opakowaniu jeszcze takie, takie, o, mieszadełko. No ja nigdy tego nie używałem wcześniej, takich waporyzatorów, jest to zupełnie nowy dla mnie temat, także yy, nie mogę się wypowiedzieć, jak tego się używa jeszcze. Przeczytam instrukcję obsługi. Na razie zrobimy po prostu unboxing. Tu jest tak jakby szklana rurka, do której się chyba nabija. Pewnie to jest część nakładana na grzałkę, na tą elektroniczną. No zobaczymy. To jest główny element, czyli jakby ten waporyzator z grzałką, heater. I on ma regulację temperatury, zdaje się, pomiędzy sto osiemdziesiąt a dwieście dziesięć stopni, ale dokładnie nie, nie wiem. Będę musiał to przetestować. Zasilany jest napięciem dwanaście woltów. I zdaje się, że czas ładowania to wynosi trzy godziny. Można używać też w czasie ładowania. Gdzieś czytałem wcześniej. Yy, tutaj są te rurki szklane, gdzie się właśnie ta a, a, no, yy, nabija susz. Tutaj chyba w tej końcówce. A tu się wdycha.
Inhaluję. Wszystko jest pięknie popakowane. To jest ta dłuższa rurka. O. Na razie zobaczymy, co jest pod spodem. Czy coś jeszcze jest pod spodem. Instrukcja pewnie jakaś, czy coś, tak? Po angielsku pewnie. A i chyba zasilacz, tak. No jest yy, Owner Manual, czyli instrukcja użytkownika. Nie wiem, czy to widać. To chyba widać odwrotnie, niestety na tej kamerze wszystko tak odwrócone jest. No dobrze. Są jeszcze dwa pudełka, proszę, o, jeszcze dwa. Jakby, tak, tak, proszę bardzo. Zasilacz z polskim, z europejskim standardowym, standardową wtyczką i końcówką podobną do zasilaczy do laptopów nowego typu, czy na dwa, wyjście na dwanaście woltów. Maksymalnie pół ampera obciążenie. Wyjście dwanaście woltów, tysiąc pięćset miliamperów. O. Na zasilaczu jest tak napisane. Co tutaj mamy? Aha, tutaj mamy ten pokrowiec do przenoszenia, do paska można podpiąć, ale on chyba jest troszeczkę, no nie wiem, jakiś taki mały. Chociaż może mi się zdaje, bo tutaj wszystko się chyba zmieści, bo są kieszonki prawdopodobnie na rurki i kieszonki na ten cały, na tą całą grzałkę yy, z regulacją temperatury, także prawdopodobnie to wszystko musi się dopasować do siebie. Najprawdopodobniej to jest po prostu yy, minimalistyczna forma. A tutaj są te właśnie jakieś próbki. Także, o, i jakieś sitka i próbka suszu. Aha, suszu, ciekawe. Lawender. Lawenda, proszę bardzo, ładnie zapach ma. Jako pierwszy można nabić sobie. Chyba młynkiem trzeba to zmielić. Mam młynek, ale kupiłem sobie już od innej firmy. Pokażę Wam to w innym odcinku. Na tą chwilę to wszystko na temat modelu Solo dwa. Proszę bardzo, jakie piękne opakowanie, sztywny karton, solidna praca, wszystko spasowane do siebie elegancko. No rozpakuję to, tą grzałkę.
Jest ona poręczna, akurat tak mieści się w dłoni. Tutaj jest, żeby się brud nie dostał prawdopodobnie, bo tutaj właśnie powstaje temperatura, która podgrzewa susz do właśnie do zadanej temperatury ustawianej tutaj nad tym przyciskiem i tym, bo to jest jakby chyba przycisk jakby z trzema funkcjami. Regulacja temperatury w górę, w dół i, i jakieś inne ustawienia, ale nie, nie wiem dokładnie co. Zobaczymy później, jak naładujemy go, bo on jest nienaładowany. Najprawdopodobniej zobaczymy, czy włączy się. No nie, nie włączy się. Trzeba podłączyć, naładować. Dobrze, przeczytamy instrukcję. Dobrze, to wszystko w tym, tym odcinku. Dziękuję.